Ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black.
Cześć, z tej strony ArtPro. Dzisiaj gramy w Minecrafta. I gramy na nowym świecie. Nowa seria Minecrafta ArtPro Survival. Pamiętajcie o subie, łapce w górę i dzwoneczku. Tutaj lecimy. Ziarno generatory to zostaw suba. Jeden. I nowy świat. Ciekawe, gdzie nas zrespi. No i ten. Ciekawe, czy będziemy w wiosce, bo wioska na początek według mnie jest najlepszą rzeczą, bo jest dużo jedzenia i może jak jest kowal, to mogą być diamenty, żelazo i łóżko do przespania. Niestety nie jesteśmy w wiosce, ale jesteśmy w lesie, więc mamy zapewnione drewno. No dobra. No to ja zrobię chyba cięcie i widzimy się, jak ja coś fajnego znajdę, bo żebyście patrzyli na to, jak wykupuję kamień czy węgiel, to już według mnie jest bezsensowne. Bo, ka- bo nie wiem, po co to było, by się oglądało kopanie węgla. Ja tutaj znalazłem wioskę. O, proszę Państwa, tutaj wioseczka fajna. Więc tutaj trzeba zabić kurczaczki, żeby było jedzenie. Później po trzcinę, na, żeby mieć potem na papier. O, dobra, idziemy. Do wioski idziemy. Jest, jeszcze świnka tu jest. I hop. Siekiera jest najlepsza do bicia, bo ona najwięcej zadaje, jakby ktoś nie wiedział. Ale nie bije obszarowo. Miecz bije obszarowo, więc w niektórych sytuacjach jest lepszy. A tutaj widzimy podpalonego Endermana. Fajne górki tu są. U, no to zaatakujmy, może perła wyleci i hop. Hop. O, walimy go, walimy. A, dostałem, u, dostałem dwa razy. Jest perła i oh yeah. Jesteśmy coraz bliżej pójścia do kresu. A teraz tutaj chyba nie ma, chyba nie ma w tej wiosce kowala. To jest słabe.
Jest golem żelazny, to jest plus. To można łatwo uzyskać żelazo. Dwie na farmę, dwie idealnie. Trzeba ściąć drzewko, żeby nie były... O, jest! O, jest kowal. Nie widziałem go. Oczywiście tutaj nic nie będzie, jeden, trzy obsydiana. Jednak się myliłem. Trzy diamenty na start, nie wchodząc do kopalni. E, żelazny kilo, według mnie super start. Super. No to ja wam w komentarz e, w, na dole wam dam e, seeda, żebyście też mogli sobie zagrać na super e, seedzie, który daje wam trzy diamenty na start, czyli idealnie na kilof, żeby sobie zrobić obsa, sobie zrobić ten, wykopać obsa i ten, pójść do netheru. No ja tu sobie przypalam jedzenie i pójdę po trzcinę. Trzcina. Oho. Yy, czekajcie. O. Chyba nie, no dobra. Nie wiem, co ja zrobiłem. Trzeba dać ten krest, kreskę do, do komend, ale to ja już później zrobię. Wam dam w, na dole. Yy, jakby seeda, bo jest według mnie super seed. I lecimy tutaj, sadzimy trzcinę, żeby później mieć z niej papier. A już mam swoją farmę trzciny. Może nie automatyczną, ale zawsze fajnie mieć taką mini farmę. Żeby potem zrobić automatyka. Ja na tym seedzie mam plan zrobić wszystkie zadania. To ja, ja wam zrobię cięcie i widzimy się, kiedy będę schodził do kopalni. No to ja już mam tutaj itemy. Zostawiłem diamenty i możemy lecieć. Jakieś żelazo, potem diamenty i obsydian enchant. Będzie bardzo fajnie. Mm, tutaj patrzymy, lecimy. Żelazo. Jest na kilof już drugi żelazny. O, dawaj mój kilof. Drugi żelazny. U, jeszcze na więcej. Yy, dużo mam pochodni, żeby oświetlać e, tereny.
Coś tutaj możemy znaleźć. U. Dobra, kopalnia jakaś. Jakaś tutaj chyba większa kopalnia. Upa, spider. Walka. O! Najsilniejsza walka na świecie. Pokonany. O, tutaj. A tu jest pan, co zepsuł mi hardcora. Spadł z kanionu i mnie wywalił w powietrze. Ale to jest inna sprawa. O, no, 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 no. Groźny mob tu jest. Trzeba zjeść sobie i idziemy na walkę. Ale gdzie, gdzie? Tutaj. Daj. Jeden po jeden. Dobra, trochę mi zabrał już tego H P. Czy go pokonam? Mm. Mam mało serduszek. Dobra, pokonałem. Według mnie trzeba zrobić zbroję, bo za dużo te moby biją. Bez zbroi. Dużo, uuu, ile żelaza. Teraz zrobię klatę, spodenki, potem te, jak się ten, e, buty, a potem czapkę. Dobra, e, tutaj trzeba zrobić mini postój. Mam drewno. Dobra, tak. Jestem cały w, w strzałach. Dobra, robimy crafting. A w, a w craftingu robimy piec. Uff. Dobra. Na razie zabiliśmy trzy moby. Więc mamy... Jesteśmy coraz bliżej do jednego z zadań. To idziemy dalej szukać. Węgiel, węgiel. Tutaj nic. Nic. Zombie. Ja. Patrz, U P. Rozjedziemy go. On jest drugi zombie. Uuu. I leży. Siódmy level. No to okej. Najpierw trzeba zrobić zbroję. Teraz pokąpiemy węgla. Lepszym kilofem, bo jest kamienny za wolny. Hop. Mam dużo żelaza, więc nawet kiedy się zniszczy, to się nic nie stanie, bo mam dużo żelaza. Tu. Węgiel zawsze się przyda do przepalania czy coś. Oświetlania. Do robienia pochodni. Tutaj daję węgiel i idziemy. Pięć żelaza. Trzeba trochę poczekać. Tutaj idziemy. Ok, tutaj trzeba. Tutaj hop. Trzeba przejście zrobić. Tam jest, widzę węgiel. O. Jest jakaś duża? Nie, myślę, że większa. Tam za chwilę pójdziemy.
Ale trzeba się rozprawić z, z panem Creeperem. Uważać. Mieczyk w łapę i idzie. Idzie. P V P. P. A. Wysadził wszystko. Okej. Drugie P V P. Lecimy dalej. Coś dalej może? Żwir nie, tylko pochodnie. E, zamurowanie profesjonalisty. Takie, że nikt nie przejdzie na sto procent. Nikt w ogóle. Nie ma szansy, że ktoś przejdzie przez to. Taki mur wielki, że... E, e. Oczywiście nie budujemy w takich miejscach żwirem, bo on poleci do, na dół i my skoczymy i tam spadniemy na sam dół. Robimy klatę. Ło. Żelazna klata. Nawet spoko. I przynajmniej trochę obrony. Chyba jest na spodnie. Nie, bra-, braknie jednego. Okej. Trzeba poczekać. Idealnie jeden żelazo będzie. Idealnie na spodnie i klatę będą było. Trzeba pozbierać żelazo na tarczę. Mm, bo tarcza jest bardzo przydatna. Znowu już wyrzuciłem swój miecz. E, wykupiemy mieczem. I tak to nie ma różnicy. Teraz trzeba tam zejść. O! Nic. Ra. Hop. Coś tu jest? O, zombie. P V P. Uuu. Piu. O nie, zadał. Pół serduszka zabrał. Dobra, on jest rozwalony. Wykopujemy żelazo. Troszkę żelaza. Jeszcze trochę. To ja tutaj zrobię cięcie. I kiedy coś fajniejszego znajdę, jakieś diaks, diaksy czy coś, to będziemy się widzieć. Tutaj żelazo. Hop. No dobra. A tutaj widzicie, mamy lapis i redstone. Tam są diamenty. Znalazłem tutaj diamenty już drugi raz na tym save'ie. Raz u Kowala i teraz normalnie. Proszę Państwa, zombie. Nie, nie, tam nie pokazać diamentów. Uwaga, profesjonalista P V P na poziomie mistrza. Diament. Ile? Proszę nie jeden. Dwa. Okej, już jest dobrze. Trzy.
Trzy diamenty. Dwa, trzy. Na kilof idealnie. Czyli mam, mogę mieć en enchanting. No to już jest dobrze, że mogę zrobić sobie już enchanting. Czyli muszę zrobić, tutaj zrobić kilof. Wykopać obsa. Ja tutaj już zrobiłem wiadro. Mini, minimalne cięcie, ale takie szybkie. Nikt nie przestaje gadać. I tutaj lecimy dalej. I zalewamy wodą, żeby nie stracić żadnego diamentu. I teraz diamenty są na wagę złota. Złota. Ale... E, u, cztery! No to ciekawe. I czy tutaj nie ma? Nie ma. Ale jeden. Dwa. Wow! Bli- było blisko. Mega. Prawie straciłem jednego diamenta. Trzeba to zalać to lawę. Hop. Proszę Państwa, cztery diamenty. Teraz mam dokładnie siedem diaksów. W bazie trzy, przy sobie cztery. Za chwilę ten odcinek będę kończył i będę nagrywał drugi. O, zrobiłem questa też. Podpaliłem z tego, no, nietoperza. Tutaj trzeba zrobić diamentowy kilof. E, patyki najpierw. E, okej. Tutaj przy was wykopię ten obszar, żebyście e, mieli pewność, że nie wziąłem z game moda. Mm, o. Super. E, hop. Żeby nie wpaść do lawy, trzeba wykopa- e, mieć wodę. E, hop. I kopiemy. Macie czas, żeby zejść na dół, zostawić miłego komentarza i wrócić tutaj. No dobra, przydała się ta woda. I kopiemy obsa. Nie rozumiem, dlaczego to jest kubełek zimnej wody, kiedy już wcześniej zalałem la lawę, więc to jest takie trochę dziwne według mnie. Czasami się tak baguje ten Minecraft, no niestety. Czasami jest tak, ale to nie są wielkie błędy, które coś stracę przez nie. E, cztery. To ja tutaj będzie, będę powoli kończyć ten fajny odcinek. Żelazo mam. Zrobię żelazny jeszcze miecz. Hop. Ja tutaj ten już odcinek powoli kończę. Trzeba zdjąć zbrojeczkę. Hop. Hop. Hop.